I sell popcorn at the pictures that work me till 3.
Witam Was w piątym odcinku fabularnej gry. Dzisiaj zajmiemy się, co się działo tutaj na moim świecie, małe zmiany, no i budowa nowego domku. Zapraszam.
Gdybym był magiem i mógł spełnić twoje trzy życzenia, to jaka byłaby twa prośba? Powiedz mi, prawda, że piękna ta pokusa? Pamiętaj, że pokusa ta też groźna. Jemanej. Gdybym był magiem i mógł spełnić twoje trzy życzenia, to jaka byłaby twa prośba? Powiedz mi, prawda, że piękna ta pokusa? Pamiętaj, że pokusa ta też groźna. Jemanej.
Usłyszałbym bogactwo i długie życie.
Piękną kobietę i luksusy obficie. Lub szczęście, permanentne upojenie, a to wszystko dla siebie, dla siebie spełnienie. Ja chcę, ja tego potrzebuję, trzy życzenia tak mało w głowie kalkuluję. Bo ja tego chcę, bo to mi się należy.
Uważaj, szczęście w rozsądku leży.
Chcę piękny dom z basenem, piękną limuzynę, konto bez ograniczeń, piwnicę z winem. Wszystkie piękności tego świata wokół mnie, w tym szczęściu na pewno zatracić się chcę. Lub inaczej, diamenty, perły, złoto bez ograniczeń, piękno fizyczne bez żadnych ćwiczeń. Władza, władza, w moje ręce władza, tak to jest to, co ponad wszystko przekładam. Gdybym był magiem i mógł spełnić twoje trzy życzenia, to jaka byłaby twa prośba? Powiedz mi, prawda, że piękna ta pokusa? Pamiętaj, że pokusa ta też groźna. Jemanej. Gdybym był magiem i mógł spełnić twoje trzy życzenia, to jaka byłaby twa prośba? Powiedz mi, prawda, że piękna ta pokusa? Pamiętaj, że pokusa ta też groźna. Jemanej. Wszystko to piękne, tylko powiedz mi jedno. Pomyśl o rzeczach, przy których inne bledną. Zażycz sobie pokój na świecie, miłość, chociaż jedno szczęśliwe dziecię. Poproś o szczęście całej ludzkości, rozszerz horyzont, nie patrz na swoje włości. Poproś o to, by świat stał się rajem, byśmy wszyscy nie zjadali się nawzajem. Poproś o globalny dostatek, poproś o to, aby każdy stał się twym bratem. Życz sobie koniec wszystkich chorób, pomyśl, ile zniszczysz ludzkich horrorów.
No więc już skończyłem domek, tak on wygląda. Nie wiem, czy się komuś podoba, ale ważne, że mi.
Dobra, informuję, że domek jeszcze nie jest zagospodarowany. Jest po prostu tu pusta przestrzeń, nie mam pomysłu na chwileczkę. Oczywiście mam tu wejście do mojego starego magazynu. Tak jak wcześniej. Co ja tu jeszcze mam? Pierwsze piętro, nie wiem, czy to będzie służyć, czy nie. Na razie mam tu ala sypialnię. Coś takiego. No muszę go zagospodarować. No, na razie po prostu tak wygląda dennie, bo dennie. No ale jest. Oj, kończy się dzień. Zaraz się będzie dzień i wracamy. No, dobra, przespaliśmy się. Lecimy dalej, co my tu mamy? Może miłą muzyczkę dodam w tle? No, może. Tutaj się nic nie zmieniło. A nie, kolory. Dodaję ciemniejszy kolor. Przez uwagę jakiegoś kolegi, nie pamiętam już tam kogo. Tutaj tak samo zmieniłem. No i dobra. Jak widzicie, nie ma Boba Marleya. Muszę się za niego wziąć. W końcu obniżyłem tutaj cały teren, żebym mógł go w końcu zrobić, bo mi głowę ucięło. No ale to już trudno. Idziemy dalej. Co my tu mamy? O. A, kolory strzelnicy. Tutaj jeden kolor. Piramida się nie zmieniła. O, serce też. Ale tutaj może tajemna plantacja marihuany. Coś tam. Coś tam chyba robiłem, ale nie jestem pewien. Ale zobaczmy. Strasznie mi się tu pojawiają te kalmary, nie, nie kalmary, ośmiornice, nie wiem, jak to nazwać. Strasznie mi się tu przed wejściem pojawiają. Dobra, tu jest marihuana, troszeczkę mi się uzbierało. Tajemnicze przejście do mojego maku. O, wyrósł troszeczkę. Dobra, o, podwiększyłem tutaj sufit, bo waliłem głową. I niezbyt mnie to ciekawiło. Dobra, lecimy dalej. Nie wiem czemu, ale strasznie stąd długo wychodzę i to mi się nie podoba. Dobra. Co my tu jeszcze mamy do pokazania? O, już wiem, Kratosa mojego. Moją dumę jak na razie. Jak widzicie, ładny. Nie wiem, czy tak miał wyglądać, ale mi się podoba. <laughs> Mniejsza z tym. Dobra, wchodzimy. Tam już z dala widzicie mój projekt. Nawet dwa tam będą. Na razie nie zdradzę. Nie ma potrzeby. Dobra, wchodzimy. Jest poprawiona świątynia, bo wyglądała zupełnie inaczej. Kolory rasta. Oczywiście, tak. Krzyże dodane. Rasta kolory. Modlimy się do Boga Jah. Tam są małe pokoje. Nie zachrystia. Coś tam wymyślę. Ale jeszcze nie jestem pewien co. Tak to na razie wygląda. No mi się podoba. Jak macie pomysł, co tu dodać do tej świątyni, tak jakby. Nazwijmy to ukrytą świątynią.
to przysyłajcie mi na PW w komentarzach, jak tam chcecie. Dobra, lecimy dalej. Pokażę wam ten mój projekt przyszły, żeby już tam nie zaniżać. Dobra. Tam jest, no jeszcze nie wiem co miała być tu świątynia czegoś tam, czegoś tam, coś tam, coś tam, coś tam, ale no nie pykło mi, bo nie mam pojęcia co tam zrobię, ale dobra. Jak widzicie, jest tu napis UPC. Będzie on troszeczkę poprawiony i w ogóle cała ta budowla będzie poprawiona, ponieważ w dużym stopniu znaczeniu, no nie wyszło mi to. Robiłem to na szybko. Wygląda to tak. Stanowisko numer 1, stanowisko numer 2. Miejsce dla klienta, miejsce dla, nie wiem, dyspozytora, panią jakąś, nie wiem, nie wiem. Tutaj jest biuro prezesa, czyli kogo? No moje, tak, tak. Tutaj małe oświetlenie. Nie wiem czemu mu walnąłem aż tak wielką przestrzeń z takim biurkiem, ale jest koks. Dobra, prezes Carpe Diem. Oczywiście, jestem koksem, więc mam taki biureczko. Może komputerek to jakiś postawię, nie no. Nie mam pojęcia jak to będzie wyglądać, ale to już się coś zapowiada. Tutaj już nie zejdę. Nie, to jest tajemnica, nie pokazuję. Mój projekt najnowszy, może na dniach się ujawni. Może, może. A teraz będę pracował nad tą świątynią. Ponieważ, no co, no nic mi tu z niej nie wyszło, to co chciałem. Powiedzmy, że postawiłem kamień pokryty mchem. Tutaj tak jakby, nie wiem, dróżka, czerwony dywan, nie wiem. Tutaj zacząłem coś budować typu... Nie wiem jak to nazwać, ale dobra, daszek jakiś taki, nie wiem. Nie mam pojęcia. Jak na razie to, jeżeli macie pomysł, to dajcie jakiś do tej świątyni jakąś ciekawą, bo zaczynam Minecrafta z fabułą oczywiście. Ten początek to była taka, o, takie coś, że jest tu coś, coś tam wybudowaliśmy, prawda? A teraz zaczynamy fabułę, czyli UPC. To jest mój mały projekt, żeby się nie powtarzało, że ktoś się pojawił na serwerze. O, ho, ho, skąd ty się tu wziąłeś? I budują się sobie razem, nie? To już jest nudne i bardzo spotykane. Tak to powiedzmy. O, tak domek wygląda z daleka, flaga, wieża, piramida. Co tu jeszcze by wam pokazać? Ajajajaj. No to nie wiem, co by tu wam jeszcze pokazać, ale o, mam propozycję. Szukam partnera, albo najlepiej partnerki, powtarzam, partnerki, do wspólnego nagrywania tej serii, bądź też innej. Więc jeżeli jakaś kobieta, dziewczyna powyżej 15 roku życia, 14 roku życia, już najniższe to 13, ma ochotę ze mną coś nagrać, bądź też mnie ogląda, to zapraszam serdecznie, wiadomość PW, prywatna wiadomość na YouTubie. Chłopaki też, chłopaków to bym tak poprosił 16 lat plus, to chętnie bym z jakimś nagrał coś ciekawego tutaj. Ma ochotę, zapraszam serdecznie, piszesz, dogadamy się, wchodzisz, jedziemy z koksem. No. U mnie jest krótko i na temat, ale to owca jest sexy. No dobra, dalej. No więc co? Spójrzmy sobie tak na naszą przestrzeń. No właśnie, tu był Bob Marley, ale no się troszeczkę wyciął. Tak to powiedzmy i moje pro-elo latające łóżeczko. Dobra. Spójrzmy tu. Flaga, dom, wieża, piramida, strzelnica. O właśnie, strzelnica. Kurde. Dobra, nie idę tam już. UPC, ta świątynia bez pomysłu. Kratos, tak połówka Kratosa, no. Tak, kurde, nie wiem. <laughs> Profilem mam go, ale dobra. Serduszko. No i co? No to chyba nic. Obejrzyjmy tak szybciutko. No więc co? Zapraszam do następnego odcinka. Łapki w górę, ponieważ to informuje mnie, że podoba się film, to co robię. Z góry dziękuję za obejrzenie mojego filmu. No i zapraszam do kolejnego odcinka. Pozdrawiam Was. Życzę miłego dnia, Carpe Diem.